Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy na stole e, laptop Asus. Jest to ZenBook piętnaście, model U X pięćset trzydzieści trzy F. E, ja już go zacząłem rozbierać. E, no szybka akcja, laptop trafił na wymianę gniazda zasilania. Ok, płytę mamy wyjętą. Zobaczmy, jak to wygląda. No, oczywiście twardość pasty pominę. Pasta jest sucha jak kamień. Dobrze. Obudowa na bok. No i przyjrzyjmy się naszemu gniazdu. Dobrze, tu jest ok. No, z tej strony będę musiał zabezpieczyć taśmą aluminiową. Jest tu złącze od Flexa. Są tu elementy z tworzywa. Są inne gniazda, także zabezpieczymy to sobie taśmą aluminiową.
Ok, jeszcze chwila, dogrzewamy i gotowe. Gniazdo wylutowane. Ja już widziałem, jak wygląda, ale jak przestygnie, pokażę je Wam. Teraz trzeba oczyścić pola lutownicze. No, troszkę przygrzałem matę, ale nie przejmujcie się. Dwa dni temu zamówiłem nową matę, troszkę większą, także pewnie kolejne filmy będą już na nowym kolorze e, maty. Jak widzieliście, e, musiałem pomóc sobie lutownicą, bo samym hotem było troszeczkę ciężko, długo by to się nagrzewało. Jednak obudowa gniazda oraz pola masowe no, absorbują ciepło, więc no, czasem trzeba pomóc sobie również lutownicą. Ok, oczyścimy sobie pola lutownicze. Montujemy nowe gniazdo. Tak, układ chłodzenia mamy już wyczyszczony. Proszę bardzo. Jest różnica oczywiście. Na procesorze i na karcie graficznej jest już nałożona pasta termoprzewodząca Thermal Grizzly oczywiście. No i przystępujemy do montażu płyty do obudowy.
Ok, sprzęt mamy złożony. Włączamy. Jest bateria podłączona, także powinien wystartować z baterii. Przygotuję zasilacz. O, mamy restart. Proszę, jest logo Asus. No i czekamy na pulpit. Czekamy na pulpit. Mamy pulpit, tapetę raczej. Ekran blokady, jak kto woli. Ok, gdzieś tutaj było. Aha, dobra. Ym, oczywiście pinu wam nie pokażę. Mamy tapetę. Wchodzę w ustawienia baterii. Podłączamy wtyczkę do nowego gniazda. Słychać było klik. Wtyczka do gniazdka, do zasilania. O. No i proszę. Ikona ładowania się pojawiła przez chwilę na pulpicie. Wejdziemy sobie w opcję baterii. No, jest osiemdziesiąt dwa procent, także sporo tej baterii jeszcze pozostało. No, jest informacja o ładowaniu. A spróbuję wam to troszeczkę przybliżyć. Jest tutaj informacja, że ładuje baterię. Nie wiem, czy będziecie to widzieli. Czas do pełnego naładowania jest dwadzieścia dwie minuty. Także jest spoko. Odłączymy sobie teraz wtyczkę. Jest informacja, że gniazdo zostało, znaczy wtyczka została odłączona z gniazda. Podłączamy jeszcze raz i informacja o ładowaniu, czyli jest OK.
Dobrze, teraz postaram się Wam pokazać to gniazdo stare, które wylutowałem. No, niech mi wyostrzy obraz. O, widzicie? Pewnie nie widzicie, no bo jest troszeczkę słabo z tego widać, ale pokażę Wam to inaczej. O, pokażę Wam z drugiej kamery. W przybliżeniu, proszę. Gniazdo jest w środku zmasakrowane. Są powyginane piny. Brakuje tego plastikowego kołnierza. Także na tym gnieździe nie miało prawa ładować baterii. To jest wszystko powyginane. Ok. Także to na dzisiaj tyle. Naprawa nieskomplikowana. No niestety, żeby do, dostać się do gniazda, wylutować gniazdo, jak widzieliście, trzeba rozebrać cały laptop. Ładowanie jest osiemdziesiąt cztery procent już. E, trzeba rozebrać cały laptop, żeby dostać się do głównej płyty. Także no, roboty troszkę było. A dzisiaj kończymy. Trzymajcie się. Do następnego.